Szybciej chłopa, ruchy ruchy, Polska się sama nie pokona.
Siemaneczko stary, Chiny za bardzo denerwują nasz cały pakt, chodź do sojuszowej kuchni to i jak?
Okej, już idę.
Ugotujemy wcale niepodejrzaną potę Chiną, on przez nią umrze, a Tajwan władzę.
No okej, zabierajmy się do roboty. Wszystko gotowe, lecimy do komucha, to zemsta za kradzież moich owiec.
Dzień, z czym do mnie przychodzicie?
Dzień dobry Chiny. Mam do ciebie sprawę, chciałbym zamówić od ciebie pięć owiec made in China oraz łyżkę. A i mam dla ciebie prezent, wypij.
Gul gul. Zebraliśmy się dziś tu, aby wręczyć chiński medal Wyspom Owczym, Luksemburgowi i Monako, brawa dla nich. Przyjaciółki, to moja pierwsza nagroda, jestem z siebie dumny.
B B M M B E M E.